Wiosna w pełni, a to oznacza, że czas na nowości w dealz. Przygotowaliśmy dla Was mnóstwo pysznych słodyczy, a w tym absolutny hit. Czekoladowe jajka z nadzieniem pistacjowym. Brzmi dobrze? A smakuje jeszcze lepiej. Do tego nowości od Kinder, które z pewnością podbiją serca wszystkich łasuchów. Skoro robi się coraz cieplej, warto pomyśleć o sezonie grillowym. Wpadnij po sosy barbecue, które świetnie sprawdzą się jako marynata do mięs i warzyw. Grilluj i smakuj w najlepszym stylu. Miłośnicy pięknych zapachów też znajdą coś dla siebie. Polecam włoskie kosmetyki, które nie tylko cudownie pachną, ale też świetnie pielęgnują skórę. Sama używam ich żeli pod prysznic i są po prostu rewelacyjne. W tej samej serii znajdziesz też płyny do płukania tkanin i odświeżacze powietrza. A jeżeli szukasz czegoś do domu, mamy persil w kapsułkach, płyny do mycia naczyń oraz inne środki czystości. Nie zapomnieliśmy też o czworonogach. Czeka na nich pyszna karma i smakołyki. Dlatego zachęcam do oglądania gazetki. Zostańcie ze mną do końca. Dziękuję, że byliście ze mną w tej gazetce. Niebawem więcej przeglądów. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Trzymajcie się ciepło. Cześć!